Witajcie widzowie w kolejnym odcinku Peppa Lego. Pojawiła się nowa świąteczna gierka. Już zagraliśmy te wszystkie. Oczywiście wakacje tutaj nie pasują, ale oczywiście zima pasuje. I zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. To więc zaczynamy. Oczywiście to będzie historyjka. To więc zaczynamy. O, piękne sanie mamy dziś, co nie? No, piękny dzień zimowy, no, juu. O, jakiś płatek śniegu. Dobra, kto pierwszy? Ja. Uuu. Ja. Hej, ja też. Ui. Niu, niu. Jakie fajne. Wow. Uuu, jakaś rula. O, jaki murek fajny. Oj, znowu ominąłem. Muszę teraz iść tu. O, od razu lepiej. Jak fajnie. Oj, ale przegapiłem tamto. O, jeden tor. Uuu. Bum. Juuu. Na jakiej my jesteśmy wysokości? To się toczy w kółka. A. Teraz ja. Nie! Teraz ja. Uuu. Kilka godzin skakań. Uuu. A teraz Suzy. 5 godzin później. No to jesteśmy już. No to teraz idziemy tu. Hiu. O, jakie fajne płoteczki w śniegu. Wow, a co to? Tutaj mamy go dać. Tu? To jest. No, to co? Jakieś dziwne, dziwne dźwięki to wydaje. Odleciało? Wow! Uuu, kolejne płoteczki. A my mamy tu jak dużo ich. Będzie teraz tu. Teraz to. Teraz to. Jak? Teraz to. A teraz to. Oj, płoteczek śniegu nie poszedł tam, gdzie miał być. Dobra, idziemy dalej. Uuu, prawie mi zmuchnęło. Jadłaś? Tak, jadłam. Wow, jak dużo! Musimy je szybko dać na tym miejsce, bo ich jest strasznie dużo. Teraz chyba ten. A nie. Wow, jakie fajne płatki. Idziemy dalej. Zbudujemy bałwana.
Nie, tak wygląda bałwan. Tak. Rączki ma takie, o. A nogi? Nogi ma takie trawnowowe. No, on siada. Lepsze mu zrób. Takie. Nie takie płaściutkie, takie. No, tu wygląda o wiele lepiej. No nie. Tak wygląda. O, no, tutaj jeszcze, tutaj taki. I jak wygląda się Mikołaj. Znaczy nie, ten. Może on powinien stać. Mhm. Muszę go przemeblować. No mówię wam, tak wygląda ten bałwan. Nie, on powinien wyglądać tak. Tu tak, rączki. Nie, w ogóle ten tutaj powinien mieć tak. Takie dłuższe nogi. No tak. A tu powinien mieć taki coś. Wiecie co? Z tego bałwanu wyszło coś fajniejszego. Magia, magia, czary! Zbyt chudy. Zbyt kolorowy. Zbyt dziwny. Zbyt odwrócony. <gasps> To jest piękny bałwan! Zalicza się! O, spodobało ci się tak! No. Aż bałwanek zniknął. No cóż, porzucamy się śnieżkami? Tak. O, skąd masz śnieżka? Nie wiem. Wziąłem stąd. Mam śnieżki. O. Ha. Czemu wszyscy mnie rzucają? Ale ja was rzucę. Ja. O. A. Haha, nie atakuj Peppy. Nie. O. Ja. O. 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 Idziemy dalej. A co to? To my. Bałwan ma czapeczkę. I ma tak. Tak. Ma kapelusz lepszy. I oczywiście ma szaliczek. No, a ona? Tak wygląda. No, a Pedro ma bałwana głowę. Koniec. Piecząteczki. O, jak dużo naraz. O, to się mu dorysuje.
A temu bałwanowi pieczątkę taką. Oj, chyba źle w tym miejscu. Oj, bałwanek. Nóżki. I marewa jest. A on sobie leży. No, leży sobie. A coś jeszcze tu mamy? Gwiazdę. A taki... Wow. Bum. To więc musimy już kończyć ten odcinek, widzowie. To więc pa, pa w kolejnym odcinku.